Cześć, tu itdcollection, Sylwia Jankowska-Muszelska. Zapraszam na nasze nowości. Dzisiaj zarówno do decoupage, jak i do scrapbookingu. Aby już nie trzymać w napięciu, tak jak obiecaliśmy, dzisiaj druga część Prowansji pachnącej lawendą. Tym razem skupiliśmy się na tłach, które w postaci ramek pojawiły się już w pierwszej części Prowansji. Mamy zatem całkiem oddzielny zestaw do scrapbookingu, a do niego dodatkowo pojedyncze arkusze, które nie zmieściły się w kolekcji. Mamy zestaw do decoupage RP z 11 arkuszami. Mamy pojedyncze arkusze A3 i A4, które odzwierciedlają tę kolekcję, dwie tekturki, a dodatkowo jeszcze pojedyncze arkusze A3 i A4, które łączą w sobie zarówno pierwszą, jak i drugą część Prowansji. Zacznę od zestawu do scrapbookingu. Jego biel papieru najwierniej oddaje kolorystykę tych teł. Prowansja 2, podobnie jak jej pierwsza część, została stworzona w stylu brocante, co uwydatniają przeplatające się karty papieru na obrzeżach poszczególnych stron. Na początek kropki w wersji ciemniejszej oraz jaśniejszej. Na dole oczywiście napisy w języku angielskim. Następnie kratki. Różnorodne wzornictwo umożliwi dostosowanie kolekcji do wszelakich inwencji twórczych. Mamy więc kratki skośne w dwóch odsłonach, kratkę drobną, ale też grubszą, przypominającą nieco charakterystyczne obrusy albo serwetki stołowe. Jako że lawenda jest tematem przewodnim pierwszej części, i tutaj też nie mogło zabraknąć jej wonnych kwiatów. Były kropki, kratki, czas na paski w stylu retro. A jako że styl brocante charakteryzują elementy nadszarpnięte zębem czasu, nie mogło zabraknąć i tu starych desek oraz cegieł malowanych na biało. Myślę, że dodają tylko charakteru. A na koniec tradycyjnie już dodaliśmy kartę z 9 mniejszymi kwadratami. Poza zestawem już miniatury na arkuszu tagowym, idealne jako bazy do ATC, jak również pojedyncze arkusze SL z deskami, łuszczącą się farbą i ponieważ słyszałam, że desek nigdy za wiele, znowu deski. Teraz przechodzimy do zestawu kreatywnego na papierze ryżowym RP. Zestaw zawiera tradycyjnie 11 grafik w formacie A4. Na pojedynczych arkuszach w formacie A3 i A4 połączyliśmy je w pary.
Pozwolicie, że wzory z zestawu RP zaprezentuję na formacie A3. Będzie to w sumie 6 arkuszy papieru. Na początek mniejsze formy do mniejszych projektów, takie nasze tradycyjne już miniatury, które na arkuszu A4 są oczywiście jeszcze mniejsze. Następnie połączenie desek i muru, które mogą się świetnie sprawdzić jako bazy na szkatułki, kuferki. Połączenie lnu z lawendą i pasków. Kropki, uniwersalny element graficzny, który idealnie nadaje się na tła. Kratki, myślę, że szerokie pole do wyboru od wyblakłych, ciepłych barw z odcieniami kremowymi, po mocniejsze, bardziej kontrastowe fiolety. Tak się prezentują tła i tym samym zestaw RP Prowansja 2. A teraz przechodzimy do pojedynczych arkuszy w formacie A3 i A4, które stanowią niejako połączenie tych dwóch kolekcji. A oto gwóźdź programu sama lawenda. Zarówno na arkuszach A3, jak i A4 znajdziemy pojedyncze kwiaty, wieńce i wiązanki, a nawet liście, które razem dadzą Wam szansę stworzenia bukietów z efektem 3D. Dalej wprowadzamy elementy krajobrazu, idealnie nadające się do szkatułek, tac czy pudełek. Wszystko w otoczeniu tytułowej lawendy. Ale wśród grafik znajdują się nie tylko elementy bezpośrednio związane z przyrodą, ale także elementy zabudowy mieszkalnej, a nawet ciche, małomiasteczkowe zakątki, oczywiście z lawendą. Każdy z arkuszy ma inne obrzeże, nadające charakter kolekcji i dodatkowo urozmaicające zawarte na nim grafiki. Myślę, że znajdziecie dla nich wiele zastosowań. Na pojedynczych arkuszach zawarłam także grafiki w kwadracie, zarówno z widokami, jak i wieńcami lawendy, a nawet doniczkami z kwiatami. A puste przestrzenie zapełniłam fragmentami teł, które mogą się przydać jako elementy wypełniające do wykańczania pracy. Na ostatnim arkuszu takie maluszki do mniejszych projektów i miniatury. Na koniec jeszcze dwie tekturki. Pierwsza nawiązuje oczywiście do wieńca, ale posiada też pojedyncze gałązki. Druga to piękny bukiet oraz napisy w różnych wielkościach. A tu już tak dla przypomnienia prezentuję nasze szablony z lawendą. Te są na naszej stronie nie od dzisiaj, ale warto o nich przypomnieć. Od teraz znajdziecie je również w zakładce Nasza kolekcja pod hasłem Prowansja.
Kochani, tak wygląda nasza Prowansja pachnąca lawendą. Mam nadzieję, że spełni Wasze oczekiwania. Na Wasze opinie i komentarze czekamy 3 dni. Po tym czasie wybierzemy 3 osoby, do których wyślemy zarówno na Facebooku, jak i na YouTubie nasze najnowsze wzory. Jeśli kolekcja Wam się podoba, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. Będzie nam bardzo miło. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie od całego itdcollection. Cześć!